Dzień dobry. Słychać, jak zegary wbijają godzinę siódmą? Dzisiaj totalna zamuła ze wstawaniem. <laughs> Tylko że nie mam planu na dzisiaj, to przeczytam wam stoików na dwudziestego szóstego maja. Przestań martwić się tym, co myślą inni. Stale zadziwia mnie to, że łatwo kochamy siebie bardziej od innych, jednak większą uwagę zwracamy na ich opinie niż na to, co sami o sobie sądzimy. Jak dużo zaufania mamy do opinii innych na nasz temat i jak mało do naszych własnych. Marek Aureliusz. Kwiatek wywalczył swoją pozycję w betonozie. Twardy jest i ładny. Szybki wyskok do paczkomatu. Szczęście jest blisko i liczę, że będzie tam yerba mate. Właśnie mi się skończyła i kawa jakoś tak średnio mi wchodzi. Kawa tak bardziej w sobotę rano sobie usiąść, zjeść, znaczy wypić do śniadania na spokojnie. A jakoś tak w dni robocze kawa średnio mi pasuje. Yerba mate lepiej mi pasuje w dni robocze. Z kolei w dni robocze yerba mate mi tak jakoś, że w dni wolne yerba mate trochę, trochę gorzej mi pasuje, bo generalnie jestem bardziej aktywny, ruchowo jestem, więc kawa jest tak fajnie skondensowana. No, gestykuluję, więc kamerą kręcę. W sumie tak sobie myślę, że to może faktycznie chodzi o formę, nie o treść. Czyli w dni robocze tak sobie zaparzyć yerba mate, tak sobie ciumkać od ósmej do szesnastej. Na początku trochę więcej kofeiny, później więcej wody. I tak przez cały dzień. A w sobotę, w niedzielę rano kawę, taki strzał w pysk. <laughs> I później wyruszyć gdzieś, coś robić. No właśnie, ta forma, chyba o to chodzi. Ua. A w lesie w Otmuchowie koło strzelnicy niebywałe rzeczy. Tutaj symbol Illuminati. Zejście do tajnego bunkra Illuminatów, a obok niedźwiedź polarny. Niestworzone rzeczy. Dobra, cisnę dalej. No, dzisiejszy odcinek ma chyba ten sam wątek przewodni co wczoraj, czyli kończę pracę i idę z kijami. Dzisiaj się nie, nie odważyłem pobiegać, bo mnie jeszcze kolano boli. Ale znów ten sam efekt. Gdy idę z kijami, to nawet nie pamiętam, że mnie boli kolano. Mega fajny trening, właśnie szczególnie gdy jest kontuzja kolana typu, który ja mam. A muszę zdjąć słuchawki, bo mi to nawija. No, różnica taka, że tu jest teraz mnóstwo komarów i mnie atakują z każdej strony.
Dwa człowieki właśnie przebiegły. Rano widziałem <laughs> kobietę z pieskiem, która truchtała. Już w sumie kilka razy ją widziałem koło, koło mojego domu, więc dzieje się, w Otmuchowie biegają. Jest nawet jakaś grupa biegaczy, którzy coś tam próbują wywalczyć w jakichś większych biegach. No, ale fajnie, fajnie. Są dobry teren do biegania. No, ale to mi właśnie uświadomiło, że teraz znowu ptaki tu szaleją. Więc może uda mi się nagrać trochę dźwięków ptaków. Teraz zobaczycie, usłyszycie. Trochę słychać w tle było obwodnicę, ale w sumie podejrzewam, że jak to się jakiejś obróbce poda, albo po prostu się to nagrało tak, że te, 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 te tło słychać jak jest bardzo głośno, więc może coś się da z tego wydobyć fajnego. A jak nie, no to nie, ale jak się nie zbiera, to się nie, nie, nie ma. Tak jak to mówią, jak to mawiał <laughs> Michael Scott, cytując Wayne'a Gretzkiego, jeżeli nie próbujesz strzelać, to nie trafiasz, czy jakoś tak. <laughs> Damian Melniczuk tutaj. <laughs> Dobra, biegnę, idę z powrotem i zobaczymy się w domu. Dobra, to turbo spacer zakończony. Fajnie, już są dni dłuższe, słonecznie jest, cieplej. No, no, to jest, to jest spoko, to dużo daje. <laughs> No, pośmigałem z kijami, fajna sprawa, kolano dotlenione, dokrwione, więc się regeneruje teraz w spokoju. Teraz sesja rozciągania, montowanie wideo i, i tyle. Także na dzisiaj to będzie chyba już na tyle. Dzięki za obejrzenie dzisiejszego odcinka i do zobaczenia już jutro. Hej!